www.statuetki.pl. Enter. Ladujte se, ladujte se. Jezus! Coś ty za jeden?
Gówno! Znaczy się, nie że ja gówno, ale gówno cię obchodzi, co ja za jeden. Ważne, po co przyszłem.
A po co przyszłeś? To mnie teraz, chłopcze, rozbawiłeś. Do rozpuku!
Cieszę się. A teraz proszę zapakować statuetki.
Ha! Pewnie przysłał ci ten nieudacznik Andrzej.
Pakuj!
Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale zaczynając ze mną, porywasz się z motyką na przysłowiowe słońce. Patolinka!
Haha! Z patolinką już się przywitałem! No, i mam nadzieję, że wyraziłem się dość jasno. Zapamiętaj, statuetkowy szlak pozostaje pod kontrolą pana Andrzeja. To ja jestem przysłowiowe słońce. Ja słońce, ty motyka.
O Jezus! Pozdrowienia dla Pato Teamu, oddział Skrzynka!
To my jesteśmy przysłowiowe słońce.
Jesteśmy przysłowiowe słońce. Ha!
Ha! My słońce, wy motyka.
Wy motyka! Ha!